LanLan Master Skewb. Kostka przychodzi do nas w takim oto białym, charakterystycznym dla marki LanLan pudełeczku. Standardowy wymiar bowiem 57 mm. Kostka jest dość ciężka, waży ponad 130 gram, około 134 gram. Kostka rusza się naprawdę przyjemnie i płynnie, lekko klikająco. Jeśli ktoś miał do czynienia ze zwykłym skewbem, to myślę, że ten feeling będzie mu dość dobrze znany. Kostka, uważam, jest dość trudna, zwłaszcza dla osób, którzy nie układali jeszcze nigdy skewba. Naklejki charakterystyczne, standardowe, ale wykonane z dobrej jakości folii. Budowa kostki jest dość nietypowa. Widzimy dziwny krzyżak, śruby regulacyjne oraz kilka rodzajów klocków, między innymi centry, które są podwójne, różne rodzaje, nazwijmy sobie to krawędzi oraz narożniki. Naprawdę budowa ciekawa. Polecam tę układankę dla wszystkich kolekcjonerów i dla tych, którzy lubią się pogłówkować i pobawić w dość ciężkie i trudne, nietypowe układanki. Mr. Sausage, recenzja filmowa. Polecam.